Imprez biegowych w Polsce jest coraz więcej i coraz więcej uczestników biega regularnie. Stąd też potrzeba udzielania pierwszej pomocy. Chcielibyśmy Was dzisiaj nauczyć, jak prawidłowo zachować się, kiedy zobaczycie człowieka w potrzebie na Waszej trasie biegowej. Jednym z najbardziej niebezpiecznych scenariuszy to zaburzenia pracy serca. Dlatego teraz pokażę Ci, jak prawidłowo udzielić pierwszej pomocy właśnie w zaburzeniu pracy serca. Na początku zbierz dokładny wywiad o poszkodowanym. Dowiedz się jak najwięcej. Powiedz mi, czy ból pojawił się nagle? Chorujesz na coś? Bierzesz jakieś leki? Gdy już dowiesz się dużo o poszkodowanym, zastosuj pozycję siedzącą. Ona będzie najwygodniejsza dla poszkodowanego. Usiądź sobie proszę, tak żebyś nogi miał przed sobą i pochyl się do przodu, dobrze? Gdy masz już poszkodowanego przy sobie, natychmiast wezwij pomoc medyczną. Poproś teraz świadka zdarzenia, żeby zadzwonił pod numer 999 albo 112 i zgłosił, że jest tu osoba, która potrzebuje pomocy. Na koniec pilnuj cały czas stanu poszkodowanego, obserwuj jego oddech, rozmawiaj z nim i sprawdzaj, czy nie pojawiają się dodatkowe, niepokojące objawy. Nie bagatelizuj objawów zaburzenia pracy serca. Najważniejszą rzeczą jest szybkie zapewnienie pomocy medycznej. Zwróć uwagę, że inaczej będzie to wyglądało podczas zorganizowanego biegu, gdzie jest pomoc medyczna na miejscu, a inaczej podczas Twojego codziennego treningu. Numer 999 albo 112. To musisz zapamiętać.